Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na fit placuszki drobiowe z dodatkiem warzyw i sera. Tym razem nie będziemy ich smażyć na patelni, tylko upieczemy w piekarniku, będzie szybciej i wygodniej. Do ich przygotowania potrzebujemy jednego fileta z kurczaka, około trzystu pięćdziesięciu gramów, sto pięćdziesiąt gramów cukinii, tak samo marchewki, jak i papryki, jedna mała cebula, sto dwadzieścia gramów sera żółtego, ja mam sześćdziesiąt gramów mozzarelli i sześćdziesiąt gramów parmezanu, do tego osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej, dwie kopiate łyżki natki pietruszki, trzy jajka. Z przypraw potrzebujemy dwie płaskie łyżeczki soli, jedną łyżeczkę pieprzu, niepełne pół łyżeczki ostrej papryki i dwie płaskie łyżeczki czosnku granulowanego. W pierwszej kolejności zajmiemy się filetem, którego pokroimy w drobną kostkę i później posiekamy. I tak posiekanego fileta przekładamy do większej miski. Teraz zajmiemy się papryką, którą pokroimy w drobną kostkę. Możemy sobie przyspieszyć i zrobić to w rozdrabniaczu. Dokładamy do kurczaka. Teraz pokroimy w drobną kostkę cebulę. Ja również wykorzystam rozdrabniacz i przekładamy do reszty. Cukinię ścieramy na tarce o grubych oczkach, nie solimy, odciskamy tylko z nadmiaru wody i dokładamy do reszty. Teraz zajmiemy się marchewką, którą również ścieramy na grubych oczkach. Dokładamy do reszty. Do miski dokładamy pozostałe produkty. Już nie ma gdzie wsypać, żeby to jeszcze fajniej wyglądało. Wbijemy trzy jajka, dołożymy przyprawy i wszystko dokładnie wyrobimy. Dwie płaskie łyżeczki soli, jedna łyżeczka pieprzu, dwie łyżeczki czosnku granulowanego i niepełne pół łyżeczki papryki ostrej. Masę dokładnie wyrabiamy, uformujemy kotleciki, położymy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Papier możemy przesmarować łyżką oleju i będziemy piec w piekarniku nagrzanym do temperatury sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni w opcji góra-dół przez dwadzieścia minut. Po tym czasie zmienimy na termoobieg i dopieczemy jeszcze pięć minut. Formujemy placuszki i wykładamy czy to na papier do pieczenia, czy to na jakąś formę silikonową. Końcówkę ciasta zrobię na blasze. dwadzieścia pięć minut minęło i placuszki mamy gotowe. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam serdecznie i życzę smacznego.